Cześć, witam Cię w poradniku, w którym przedstawię Ci, jak możesz stworzyć własne animowane intro na swój kanał na YouTube. Dzisiaj będziemy się wzorować na moim intrze, które niedawno zrobiłem, zresztą sami zobaczcie, jak wygląda. Razem będziemy działać w programie Adobe Animate, więc co, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić przed stworzeniem takiego intra, jest utworzenie planu. Wydaje się to dosyć prostą sprawą, jednak no, może to trochę zająć. Na przykład tak, ja w tym intrze zacząłem od pomyślenia, co może być jakby nawiązaniem do kanału, dla którego robiłem intro. Jest to kanał Kowal Brick, jest to kanał Klockach Lego, czyli tak, znajdowały się tu klocki Lego w tle, w nazwie jest Kowal, więc będzie tutaj Kowal i znajduje się on właśnie w kuźni. Oczywiście w intrze nie może zabraknąć głównej nazwy użytkownika, który no jakby jest własnością tego intra, kto tworzy na YouTubie. Więc na sam koniec widzimy tutaj nazwę Kowal Brick, czyli nickname kanału, dla którego robiłem intro. Jeśli mamy już takie podstawy, możemy przejść do punktu kolejnego. Jeśli w ogóle chciałbyś takie intro, ale właściwie to nie wiesz, jak to zrobić, czy nie masz ochoty samemu to robić, jak coś, to możesz do mnie pisać, nie? Za uczciwą cenę, myślę, możemy takie coś podziałać. Ale na razie przejdźmy dalej. Kolejną częścią jest dobranie kolorów. W drugim punkcie chcę wam pokrótce opowiedzieć, jak macie dobierać kolory do swojej pracy. Zauważcie, że tutaj kolory nie są takie jasne, bo jesteśmy w kuźni i miał tu być taki klimat bardziej ciemniejszy, nie taki walący po oczach. Zobaczcie, jakby wyglądało to na przykład z większym poziomem saturacji, nie? Wygląda to zupełnie inaczej, więc naprawdę kolory mają wpływ i tutaj do takiej kuźni właśnie nie pasuje takie wszystko prześwietlone, rysunkowe. Dla porównania robiłem także kiedyś intro dla brata i tu kolory są dużo żywsze, dlatego że tu wszystko dzieje się na dworze, jakby wiewiórka sobie biegnie, to wygląda to zupełnie inaczej, nie? Sami możecie zobaczyć. Więc co, musicie sami się zastanowić, jakie kolory chcecie do swojej pracy. Ja wam tu dałem parę przykładów, skorzystajcie albo nie. Lecimy dalej. Trzeci punkt, szybkość i dynamika. Jeśli chcecie robić intro, to no, musi się dziać ogólnie, nie? Tutaj w 4 sekundy naprawdę wiele się stało w tym moim intrze, które dzisiaj wam pokazuję. Po pierwsze, kowal, jak widzicie, tutaj naprawdę ostro zawala, wali tym młotem i to nieźle, tak? Wiele się dzieje, naprawdę. Pokazuje także swoje emocje tutaj, że jest troszkę zdenerwowany, naprawdę. Wszędzie unosi się dym, wiele się dzieje. Pod koniec podnosi także miecz, macha tym mieczem, coś się ciągle dzieje na ekranie, nie ma takiego chwili spoczynku, że byłoby tak nudno. Tak samo na samym początku spada ten miecz, nie leży on od razu, tylko od razu coś się dzieje. I tak samo tło. Wszystko się porusza, nie? Żeby tam też było trochę żywiej. Nie może być tak statycznie. No i właśnie to tło to będzie punkt czwarty. Ale przed tym, jak do niego przejdziemy, nie zapomnij subskrybować kanału i w ogóle mam włączone wspieranie, więc jeśli chcesz mnie wesprzeć, możesz to sprawdzić, jakie dostajesz bonusy za to, ale to nie będę dłużej gadał, linki wszystkie w opisie. Jak wcześniej mówiłem, tło nie może być statyczne. Tutaj, jak widzimy, jesteśmy w kuźni, nie? A jak kowal najpierw jakby wykuwa miecz, musi go wsadzić do ognia, żeby się ogrzał, bo wtedy właśnie on staje się taki czerwony, jak tutaj widzicie. Więc z tyłu mamy ognisko oczywiście.
Ale żeby zachować taki klimat jakby, że to jest kowal i to taki nawet średniowieczny kowal, chociaż ma czapkę z daszkiem, ale to taka dygresja. To świecą się wszędzie pochodnie, one jakby rozświetlają całą tą kuźnię i nadaje to naprawdę uroku, wygląda to nieźle. No i właśnie w tle jest nawiązanie do jakby kontentu, który tworzy nasz youtuber, czyli nagrywa o klockach, czyli są poustawiane klocki. I tutaj chciałem wam powiedzieć jakby o takich dodatkach, które może nie są potrzebne, ale nadają uroku całej pracy. Czyli zacznijmy na przykład od upadającego miecza. Nie spada on tak powoli i tak na spokojnie, tylko gdy on upada, to on jeszcze robi taki lekki podskok, że jakby widać, że nie jest to takie wszystko sztuczne, nie jest takie nudne. Tak samo pod koniec, gdy macha mieczem, pojawia się taka smuga, więc wygląda to naprawdę fajnie. Myślę, że nadaje to uroku. No i właśnie tutaj także chciałem poruszyć temat tych emocji, nie? Że ten kowal nie jest po prostu, że tak on se wali tym młotem w ten miecz, tylko naprawdę z emocjami taki wściekły. I wszystko jest zrobione 24 klatki na sekundę, więc nie jest to taka animacja taka mega poklatkowa, ale widać, że no jest to dosyć płynne, nie? No może nie jest to 60 klatek, ale nie oszukujmy się, aż tyle to nie potrzeba. No i ostatni punkt końcowy, nie bójcie się dokładać pomysłów na bieżąco, nie działać nawet zgodnie z planem, jak macie jakieś fajne pomysły, dodawajcie śmiało, bo wtedy macie też większy fan zrobienia pracy. Korzystajcie ze swojej imaginacji, ze swojej wyobraźni, bo naprawdę warto. No i nie bójcie się dodawać różnych pomysłów, które może na pierwszy rzut oka wydają wam się głupie, ale jak sprawiają wam fan, no to walcie śmiało, nie? Nie bójcie się. No i dobra, to chyba tyle. Mam nadzieję, że taki format wam się spodobał, bo takiego poradnika z grafiki nie było, ale myślę, że naprawdę coś z niego wynieśliście, że tylko, że czegoś się tam dowiedzieliście, co możecie wdrożyć do własnych prac. No i co, subskrybujcie, lajkujcie, obczajcie wspieranie, także jeśli chcecie, mogę wam wykonać taką pracę za małą opłatą, więc jak co, wszystkie linki poniżej, możecie do mnie pisać na Discordzie, na mailu, gdzie tam chcecie. No i co, to koniec tego filmu, piszcie, czy chcecie także więcej takich poradników, dzięki, siemaneczko.